Dziś finał 17. Festiwalu Polonijnych Zespołów Folklorystycznych w Rzeszowie. W koncercie Karczma na Podzamczu będą najpiękniejsze polskie tańce regionalne i narodowe, od łowickich, przeworskich, żywieckich i kaszubskich po oberka, mazura i poloneza. Wczoraj również było barwnie i różnorodnie. 1000 osób zaprezentowało tańce narodów świata. Relacja Beaty Wolańskiej.
Na estradzie jednego z dwóch największych festiwalowych koncertów najwięcej chyba było kowbojów. Nic dziwnego, bo aż 17 zespołów przyjechało w tym roku do Rzeszowa z Kanady i Stanów Zjednoczonych. Ale w programie koncertu Folklor Narodów Świata znalazły się też m.in. tańce z Gaugazji, Mołdawii, Chorwacji, Szkocji, a nawet taniec wikingów. Zaraz po tym, jak wykonawcy wspólnie z publicznością odśpiewali hymn Polonii, zespoły z całego świata pokazały cały koloryt kultur państw, w których żyją, często od pokoleń. Były barwne i czasem bardzo oryginalne stroje, egzotyczne rytmy i choreografie.
To jest taniec ewenków, taki ewenkijski obrzęd. Ewenki to jest taka ludność na północy Krasnojarskiego kraju, regionu.
Trudno jest trochę przedstawić kulturę australijską, bo mamy piękną aborygeńską kulturę, ale tak nie możemy tutaj tak ładnie pokazać, więc myśmy, to jest strój takie rolnictwa, kopalni.
Nagelschmieda jest to tradycyjny taniec szwajcarski.
Taki bardziej na bazie polki, także w miarę szybki, w miarę skoczny.
Da się porównać do jakiegoś polskiego?
Taka troszeczkę poleczka.
Tańczymy Charleston, to jest taki taniec 19, like 70s kind of old style music.
Mieszały się style, kraje i kultury, ale od początku aż do samego końca i widzowie, i wykonawcy byli zgodni co do jednego.
Czuję tutaj energię, jest bardzo dobra energia tutaj. I tyle mogę powiedzieć w tym momencie.
A dziś od rana w hali Podpromie rozpoczęły się kolejne już próby, ale tym razem tylko polskich tańców. Zespoły z całego świata na koncert galowy przygotowały taneczne układy do tych najpiękniejszych, regionalnych i narodowych. Przygotowywane miesiącami, a doszlifowane już w Rzeszowie pod okiem zespołu choreografów, bo część z nich zatańczy wspólnie kilkaset par z różnych stron świata.
Kukueczka z Australii, ze Perthu, dzisiaj na koncercie galowym zatańczy suitę tańców łowickich, czyli w przepięknych łowickich strojach będziemy porywający do tańca, po prostu jeden z najpiękniejszych regionów tańców.
Zespół Lyconics z Chicago zatańczy dzisiaj Mazura, taniec narodowy. Jesteśmy w Polsce, długo na to czekaliśmy, długo przygotowaliśmy, chcemy uczcić na bogato. Mazur jest bardzo trudnym tańcem. Moja młodzież jest jeszcze młoda i to jest nasz taki nowa perełka.
Tańczymy tańce szamotulskie z Wielkopolskiej.
Wybieramy ten taniec, bo mało zespołów tańczy tańce z tego regionu.
Będzie bardzo, bardzo polsko. Będą chodzone, będą tupane Polki, będą Polki tramlenki, krakowiak, wiele tańców polskich.
A równolegle do ostatnich przygotowań szefowie polonijnych zespołów spotkali się z gospodarzami województwa, marszałkiem i wojewodą. Gośćmi honorowymi byli przedstawiciele Kancelarii Prezydenta Andrzeja Dudy, który objął honorowy patronat nad festiwalem, oraz Senatu RP i Stowarzyszenia Wspólnota Polska, które dofinansowały jego organizację.
To bardzo ważne wydarzenie, bo tu zjeżdżają ludzie, tu zjeżdżają tancerze, ale tu zjeżdżają ci, którzy kultywują polską kulturę, polską tradycję z całego świata i mają możliwość, żeby się spotkać, ale też żeby zaprezentować się tym wszystkim, którzy chcą, a wydaje mi się, że warto to zobaczyć, bo to jest olbrzymi dorobek.
Dziś zebrany w wielkie polskie widowisko pod nazwą Karczma na Podzamczu, bo taki tytuł nosi koncert galowy XVII Światowego Festiwalu Polonijnych Zespołów Folklorystycznych. I chyba właśnie na dzisiejszy koncert i uczestnicy festiwalu, i mieszkańcy całego Podkarpacia czekali najbardziej. Bilety rozeszły się w zaledwie kilka dni. A członkowie zespołów folklorystycznych nie przestają przekonywać, że właśnie dzisiaj pokażą najbardziej, jak bardzo kochają polski folklor. I że niezależnie od tego, jak daleko mieszkają od Polski, ich serca są ciągle polskie. Aktualności, Beata Wolańska.